Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Niesamowita ekipa. No i widzowie, jesteśmy. Nadszedł ten wspaniały dzień. Zostaliśmy poinformowani, że wszystkie prace przy Bungee wozie i zamienieniu go, mogę tak powiedzieć, ja tak będę nazywał, w helikopter, zostały zakończone. Są z nami oczywiście nasze wspaniałe auta, ale to nie dziś o nich, ponieważ naszym głównym celem jest nasz Bungee Wóz.
Dokładnie, Bungee Wóz, którym pilot wzniesie się w powietrze. Zrobiliśmy z naszego autka helikopter. I miejmy nadzieję, że to wszystko się powiedzie, a wy będziecie świadkiem genialnego wynalazku Bungee.
My jeszcze, widzowie, nie widzieliśmy, jak wygląda helikopter, ale zanim pójdziemy go zobaczyć, to chcielibyśmy wam przypomnieć, że już szesnastego czerwca wielki finał i pierwszy raz zamiast odcinka na naszym kanale będzie odpalony stream.
Ustalmy jedną rzecz. Ty tym polecisz, bo robiłeś kurs.
Ja? Tak. Tak.
Mimo za niego płaciliśmy.
Tak.
Czy latałeś tym, a innym?
Nie. Tak.
Ile razy?
Sześć godzin.
Tym.
Tak.
Bardzo ważna informacja, widzowie, ponieważ my z racji tego, że w ostatnim czasie i jakby wszystko, co realizowaliśmy, bo ten odcinek nie jest nagrywany w jeden dzień, bo trzeba było przetransportować auto, co widzieliście w poprzedniej części filmu. Patryk miał walkę, był bardzo duży natłok pracy, my nie byliśmy w stanie się przygotować do roli pilota, ale pilot jest i pilot powiedział, że dziesięć na dziesięć jest pewny.
No i nie jest przypadkowy pilot, bo Szymon odwzorowywał moją M K jeden do jeden i moja M K to jest...
Pracował nad wszystkimi autami, które są do wygrania.
I, i moja M K, moja wizualna M K, cała wizualizacja, jak i mechanicznie, to jest zasługa Szymona, więc to też nie jest człowiek z przypadku.